To pierdolę to, idziemy na ekstrakt.
O!
Czemu? Ktoś do mnie strzela.
Plecy! Biegnę, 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 biegnę.
Minus?
Dobrze.
Widzę trupa.
No, zminusowałem go.
To my, to my.
Jagórka.
Widzę.
Aha.
Ja na wprost.
RPK chyba.
Stoję pod...
Ktoś do mnie strzela! Ktoś do mnie strzela! To ja! Bu, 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 bu.
No to mamy dziewiątego.
To Max to było to Skaw to strzelał. To strzelało jak Skaw, no mówię ci.
To był skaw. Gracz. Który był, no...
Skaw gracz? Kurwa, to jest ultra rzadki, rzadki Pokémon.
Jakby <laughs> gracz, który strzelał jak skał, bo nie trafił mnie prawie w ogóle.
Ultra rzadki Pokémon, mówię ci.
<laughs> Przyszedł.
Plecak se wezmę.
Uuu, Kalman, ładny.
Mhm.
Bierz Kalmana, u Ragmana z prawie 100 tysięcy dostaniesz.
Wiem, wiem.
Wezmę se plecak, panie. Ej, on ma kwas?
Nowy IFAK.
A, pieniądze wezmę sobie do poucza.
AFAK.
No, reduktor dobrze trzymać w dupie pieniądze.
Dlaczego niby?
Ogi dla kogoś. Dobra.
No, wiesz, na czarną godzinę.
Umierają strasznie.
Hehe, hehe.
<laughs>
<laughs> Kurwa, jak teraz reduktor przyszedł, to nie chcę kończyć.
Ojej.
Ej, ty masz kurwa w miejscu na pistolet salewę. Ty pojebie chory.
To?
Zbagowało ci się, miałeś kurwa przy lewej nodze salewę.
<laughs> Okej. Ja dwójki.
Też patem wchodzę.
Drzwi potwierane jakoś dziwnie.
Reszala! Reszala jest, Reszala jest, Reszala jest.
Cofnij, cofnij, cofnij.
To jest na parterze. Albo jest na parterze.
Rafala jest?
Tak, Reszala jest.
Jeden zdjęty reszali.
Ja też zdjąłem jednego.
Daj mi przejść.
Tu
Jeszcze wchodzę
Dobra.
jest gdzieś.
trójki.
Tu jest Reszala tutaj gdzieś.
Zabiłem coś.
Reszala minus.
To jest po drugiej stronie.
My. Ale nie, właśnie, hełm był.
Ja widziałem hełm, hełm, hełm na dwójkach po drugiej stronie. Hełm na drugiej stronie na dwójkach.
Hełm na dwójkach. Tak, tak, potwierdzam.
Tam był hełm.
Był hełm, poszedł na prawo
Zielony.
Aha, jestem schody.
do kibla.
Nie żyję. Z trójkiem wyszedł. Na dwójkach.
Czyli typ jest na trzysetkach, tak?
Znaczy na schodach betonowych.
Tak. Jeden na dwusetkach. O, zabił mnie. A.
Wróg na dwusetkach, tak?
Tak.
Nie, zszedł na dwójki.
Tak.
To jest na parterze?
Znaczy,
Jestem na parterze.
na klatce jest cały czas.
A na dwusetkach gdzie jest dokładniej? Za łóżkiem?
Na końcu jest na pewno, na końcu jest na pewno na dwusetkach.
No i był na schodach na dwusetkach.
Tak, dokładnie.
Betonowych.
Będziesz miał na lewo, jak wejdziesz na dwójki. Jednego.
Jeden minus. Czyszczę, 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 czyszczę. Ja tu jestem.
Dobra, dobra.
Na dwójkach ktoś jest?
To ja.
Na korytarzu, tak?
Ta, ja.
Ja jestem na
Dobra.
Na końcu.
betonowych schodach pomiędzy drugim a trzecim.
Ja kwadrat cały czas.
Dobra, czysto, czysto. Końcówka czysta.
Na trójkach ktoś jest?
Nie. Dwusetki czyste. Kto świeci latarką dwusetki?
Ja.
Ja rzucam na trójki.
Okej.
Trzysetki jest w którą stronę, gościu? Pod markiem?
Raczej przy Markrumie. Ta.
Okej, wbiegam na trzysetki.
Ja jestem przy schodach. Jest w pokoju przed Markiem. Albo na korytarzu. Granaty rzuca. Próbował mnie przestrzelić przez półkę. O, chyba zdech.
Minus jeden.
Ktoś nie żyje, ktoś nie żyje.
Jeszcze jeden na drewno. Jeden drewno jeszcze był.
Drewno, czyli jest na balkonie jest.
Ja trzymam korytarz. Trzymam korytarz cały czas.
Dobra. Chodzę do trójki.
Podbiegał coś chyba? Nie, czy to na dwójkach.
Ja na trójkach.
Dobra.
Ja z dwójek na trójki chodzę.
Dobra, to ja tu jestem na schodach. On jest gdzieś...
Korytarz cały czas trzymasz, tak?
Tak.
Dobra.
Świecę.
Podchodzimy go?
Tak, podchodzimy.
Ja pilnuję lewej. Trzymajcie się prawej strony.
Mhm.
Czysto tutaj. Balkon jeszcze sprawdź.
Balkon czysty?
Zamknięte. Otwieram.
No to ja mam dwa minusy, pany.
To osłaniam cię, Mike.
Ziga, Gena miał.
Medkit i MP7.
DZN się gościu nazywał.
Ja nie...
Jeszcze macie koaksy, jak ktoś chce.
Zbierajcie wszystko, co chcecie, ja mam 100 milionów.
Okej, jestem przy bramie.
Rysiu, ja tu, gdzie mnie zostawiłeś?
Schowaj się pod tymi schodami i nawet nie oddychaj.
Przy schodach.
Dwa minusy. Możecie dochodzić, możecie dochodzić.
Obu zdjąłeś?
Dwóch zdjąłem na pewno. Trzeci tam leżał w dziurze. Możecie dochodzić, możecie dochodzić. Oni nie byli za kiblami, byli na lewo od bramy, jak wychodzisz. Wychodzisz z bramy, granat tam wybuchł. To nie mój.
Idę od strony kibli.
Uważaj, jeszcze jeden członek tam jest. Człowiek jeszcze jeden tam jest. Bo ja nie rzucałem szychy. Zarzucam ich szyszkami.
Rzucę tam szychę, gdzie on powinien być.
Tam, gdzie dwie szyszki wybuchły, tam prawdopodobnie są. Będziecie skracać, to wyjdę z bramy, wtedy mów, nie?
Skracam od kibli. Idę już na kible.
Ale jak wejdziesz na tory, będę wychodził.
Dobra.
Jaki tram dupsko na twierdzy cały czas.
Tak, tak.
No, pilnuj nam pleców, jak możesz, Simon.
Czyli od strony budowy, tak?
No, żeby nikt tam nie doszedł.
Jestem przy nasypie. Chodzę.
Okej. Będziesz na nasypie, mów.
Jestem.
Okej. Widzę wizualnie ciebie. Ktoś dobiega do... Wraca, biega, biegnie, biegnie do tego.
Od biblioteki strzały.
Dobiegam.
Minus.
Zminusowałeś go, tak? Na pewno?
Tak, tak.
Okej. Czysto mamy. Dobiegam do ciebie. Ja przebiegłem tutaj.
Dobił mnie ktoś. Jeszcze jeden jest.
Minus. Zabity.
Dobra, ja też leżę.
Czysto. Simon, dołącz proszę.
A gdzie jesteście?
Znaczy się... Przy kolejowym jestem. Na kolejowym, nasypie.
O.
Ja jestem obskobany przez niego mocno.
Tak, żeśmy przyszli?
Tak, tak, tak. W stronę bramy.
Żeśmy przyszli.
Musisz iść. To była ładna akcja, Rysiu. Ładna akcja. Ja myślałem, że to ty byłeś. A to gościu skracał tam.
Mhm.
Bo tam było pięcioosobowy skład.
Tak, tak.
Chyba nie wiem, czy ja dobrze biegnę, ale...
W stronę bramy, w stronę bramy.
W stronę tej furtki z małej stacji?
Tak.
Dobra, dochodzę do pociągu.
Ja jestem przy pociągu. To ja.
Dobra. A widzę cię za pociągiem, za wagonem.
Gdzie jesteś, Rysiu?
Ja tu.
Ja padłem na nasypie. Od strony twierdzy.
Na nasypie czy pod nasypem? Na nasypie.
O, tak, od strony twierdzy przy nasypie.
Tu chyba Rysiu leży.
Między drzewkiem a nasypem. Między drzewkiem a nasypem.
Miałeś Jusek? Rysiu, miałeś Juseka?
Nie, to jest mój, to ja go zabiłem.
Nie, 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 nie.
Tutaj jest. Tutaj, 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 tutaj.
Dobra.
Chodź, weźmiesz mu bronę, wyrzucisz. Nie hałasuj Kinga. Złap mu bronę, proszę.
Czekaj, gdzie jesteście? A tu, gdzieś na dole, tak?
Tu, tu.
What about command? They just left us.
Tu, leży. Wyrzuć mu gdzieś w trawę, tak z 20 metrów odejdź i w trawę, nie?
Tak, wiem o co chodzi. No jasne.
Nie, nie, nie w chaszcze, tylko w trawę typowo.
Ale to jakieś leszcze byli. Bro. To nie byli.
No, Wektor, Truperek, Zetesza.
To słabo grali. Pięciu?
Więcej nie znaczy lepiej. Tutaj pierwszy poziom.
I do bramy się wróć, Simon. Do bramy, do bramy.
Czekaj, tylko zerkam, czy to widać tu. Nie widzę. Dobra.
Simon.
Wyrzuciło mnie.
Wyrzuć i tyle. Grasz z 55-latkiem w tej chwili.
No i? Dalej ci do 80 brakuje.
Trochę. Ale już bliżej niż dalej.
Mój tata jest młodszy od ciebie.
Kurwa, dostałeś w łeb od kogoś. I mnie porobił też.
Uuu. Uuu, Simon.
Akurat jak się załadowałem.
Mission failed.
No.
Mission failed.
Ale nie słyszałem, że nadchodzi, bo wyszedł za winkla i dostał brob najpierw i wiedziałem, trafiłem go parę razy, ale...
Od jakiegoś czasu na tym kanale w soboty i niedzielę popołudniami pojawiają się streamy. Jeśli jesteś zainteresowany, by zobaczyć, jak wygląda granie w Tarkowa z innej perspektywy, zapraszam. Tymczasem trzymaj się ciepło. Hej!